Anitube. Potocznie używane określenie na obszar YouTube'a o tematyce anime. Wielu twierdzi, że zagraniczny jest o niebo lepszy, a ten polski ssie. Na ile jest to prawdą i jakie są realia twórców? Jeśli chcecie się tego dowiedzieć, zapraszam tutaj. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj, tak jak już powiedziałem, opowiem wam trochę o AniTubie. Materiał, który zamierzałem zrobić już od dłuższego czasu, a tak po prawdzie dopiero wakacyjne zwiększenie natężenia materiałów mi w tym pomogło, ale to nawet lepiej, bo ostatnio na tym obszarze zadziało się coś wartego opowiedzenia. W dzisiejszym materiale przedstawię wam mroczną stronę AniTube'a, jego mocne i słabe strony, realia tworzenia na tym obszarze, a także wymienię kilku twórców, którzy pokazują, że jednak nie taki polski Anitube zły, jakby się wydawało. Standardowo żebranie łapkę w górę i suba zaliczone, więc przejdźmy do materiału. Zacznijmy sobie może od tego, skąd pomysł na taki materiał. Cóż, powiedzmy, że nieco się naczytałem o obszarze, na którym sam robię już od blisko półtora roku. Wiecie, o tym jak polski Anitube ssie, że jest mdły, nieciekawy, materiały są na jedno kopyto, twórcy nudni jak flaki z olejem i nieoryginalni. I w sumie teraz jak to powiedziałem, to może mieć takie oho, wyszedł z piwnicy, żeby bronić własnego podwórka. Tak na dobrą sprawę jest to dziwne z jakiego powodu? No właśnie, na start powiedzmy sobie o realiach takiego tworzenia na polskim AniTubie, a oczekiwaniach fanów. Prawda jest taka, że polski Anitube różni się od tych anglojęzycznych pod wieloma względami. Na zagranicznych kanałach o tematyce anime przewijają się miliony treści o różnych formatach i myśli przewodniej. Zdecydowanie w tej kwestii od nich odstajemy, tu nie ma się co dziwić. Kanały, na których przewijają się twórcy, osoby odpowiedzialne za tłumaczenie anime typu aktorzy głosowi czy inne persony, które na naszym polskim AniTubie się nie przewijają. Kanały o milionowych wyświetleniach z masą kontentu o większości istniejących anime, którym poświęca się godziny, aby je dopieścić względem montażu, a także samej treści. Godzinne rozkminy o popularnych tytułach, a także content raz na jakiś czas, który jest tak dopieszczony, że nasz polski Anitube przy tym klęka. I tak po prawdzie nigdy się z takim kanałem nie spotkałem, bo nie wchodzę na zagranicznego AniTube'a, ale czytając komentarze jadące po naszym podwórku wychodzi na to, że faktycznie tak jest. Czy to prawda, czy nie, tego już raczej nie chce mi się weryfikować. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta, bo szansa na to jest bardzo wysoka. Tak, kochani, taka już niestety jest rzeczywistość. Będąc Polaczkiem i robiąc dla Polaczków, można powiedzieć, że jako twórca rodzisz się z wieloma ograniczeniami, jakby to ujął sam Julius Jukulius. Ale dobra, powolutku. Prawda jest taka, że robiąc content anime po polsku, już na start ograniczasz sobie zasięgi. Nie oszukujmy się, polski to język, którego używa się w naszym kraju, a także jest językiem urzędowym chyba w Brazylii, o ile dobrze kojarzę. Było coś takiego w necie, że nasz ojczysty język jest gdzieś językiem urzędowym, ale mniejsza. Robiąc od Polaka dla Polaka, ucinasz sobie dostęp na arenę międzynarodową. Gdyby robić materiały w języku angielskim nawet takiej samej lub gorszej jakości, wypadałyby one zdecydowanie lepiej w statystykach. Tutaj nie ma nawet co z tym dealować. Powód tego jest prosty. Osoby, które nie żyją w krajach, gdzie angielski to język codziennego użytku, i tak znają język angielski. Takie są już realia XXI wieku. Zapewne wielu Polaków, Niemców, Francuzów czy Hiszpanów, którzy nie posługują się językiem angielskim, i tak oglądają zagranicznych twórców, których języka uczyli się już w szkole. I wręcz wymaga się od nich, żeby go znali, czy to w pracy, szkole, czy obsłudze sprzętu, który tworzyła anglojęzyczna firma. Załóżmy czysto teoretycznie, że robiąc materiały w języku angielskim, twoją potencjalną widownią byłaby tylko Ameryka i Anglia, gdzie z zasady przyjmuje się, że korzysta się właśnie tam z angielskiego. Zanim ktoś powie, że w danych regionach panuje inny język, to przypominam, że mówimy o założeniu czysto teoretycznym. Już sam fakt, że tworząc anglojęzyczny content mamy możliwość dotarcia do aż dwóch kontynentów oraz jednego kraju, sprawia, że możliwości nawet słabo prosperującego kanału są monstrualnie większe niż te w Polsce. Czysto teoretycznie porównajmy sobie naszą elitę, która ma na koncie ilość subów pięciocyfrową. Dosłownie elita, która już raczej nie tworzy, czyli Vodym oraz Bułki, osiągnęli magiczny próg szóstej cyferki, czyli 100 tysięcy. W porównaniu do absolutnego top of the top anglojęzycznego AnimeTube'a, taki wynik to raczej klasa średnia, a u nich elity zaczynają się już od miliona. Przyczyna jest tego taka nie tylko dlatego, że dwa kontynenty i kraj w Europie ma więcej ludzi niż cała Polska, ale dlatego, że masa osób z reszty świata również może to oglądać. Tutaj za przykład może chociażby posłużyć King Chris, który robi content po angielsku, a dopiero oglądając go dłuższy czas dowiedziałem się, że jest Niemcem. To właśnie jego przypadek uświadomił mi, jak bardzo ograniczone możliwości mamy jako polscy twórcy fandomu anime. Mało tego, kraje anglojęzyczne posiadają większe możliwości względem wypuszczania anime, a firmom odpowiadającym za wypuszczanie danych produkcji na arenę międzynarodową wręcz opłaca się z takimi twórcami współpracować, co daje takim osobom możliwość zapraszania do siebie osób odpowiedzialnych za produkcję anime. Bo powiedzmy sobie szczerze, nawet gdyby jakimś cudem jakiś twórca na polskim AnimeTubie wbił siódmą cyferkę, której nigdy nie wbił na polskim Anitubie nikt, to czyniłoby go to jakimś godnym współpracy z twórcami anime partnerem? Nie wydaje mi się. Mówimy tutaj o diametralnej różnicy w zasięgach, nie wspominając już o tym, że anglojęzyczne kraje mają szerzej dostępny asortyment związany z anime. I nie mówię tutaj tylko o figurkach czy gadżetach, a o samym puszczaniu anime w telewizji i dostępie platform streamingowych. Twórcy na polskim YouTubie mają zasadniczo dwa wyjścia. Albo celować w międzynarodowy content w języku angielskim, który sprzeda się na dobrą sprawę wszędzie, lub iść w nasz narodowy, schabowo-cebulowy content tylko dla Polaczków. W momencie, w którym twórca startuje z kanałem o tematyce anime w tym kraju, raczej nie nastawia się na to, że jest to opcja zarobkowa, a czysto for fun. Ewentualnie nastawia się na zarobki, ale dopiero za jakiś czas. Aby wybić się na YouTubie, trzeba przede wszystkim mocno siedzieć w tematyce anime i robić content, który się klika. A klikają się, nie oszukujmy się, omówienia rozdziałów popularnych mang, cokolwiek o obecnie oglądanych seriach, które się ludziom podobają, jakieś recenzje oraz tier listy i topki. I fakt, że takie kanały są popularne, w żaden sposób nie czyni ich słabymi, albowiem taki content po prostu się klika, choć ja sam raczej nie tworzę tego typu treści. No dobra, omawiam rozdziały, ale nie powiedziałbym, że jakieś mainstreamowe. Aczkolwiek Oshi no Ko popularne jest.
Topki zrobiłem dwie, ale były dość specyficzne, z czego jedna pełniła funkcję dodatku do materiału. Obecnie na polskim AniTubie jest niewielu twórców, którzy na swojej twórczości zarabiają. Z tych, których kojarzę, że w ogóle odpalili tę opcję i o tym mówili na karcie społeczności, to Uwver Animiczny i KacperDarcio. Jeśli się mylę i któryś z nich nie ma tej opcji, to możecie mnie poprawić. Jako twórca hobbystyczny czy też twórca for fun tworzy się content w oparciu o to, co się chce tworzyć i tutaj rozpoczyna się test kreatywności i wytrwałości takiej osoby. Gdy osoba nie ma głównego nurtu, w jaką stronę ma iść jego kanał, to musi dbać o dopływ inspiracji, a te można znaleźć wszędzie, jak i nie można jej czasem znaleźć nigdzie. Jako twórca znam to z własnego doświadczenia. Twórca ma dwa wyjścia, jeśli zdecyduje się, czy idzie w polskojęzyczny czy anglojęzyczny content. Iść w regularność lub jakość. Jeśli nie wybiera żadnego z nich, materiały wychodzą nieregularnie i są słabe, przez co się nie klikają, a taki twórca i tak ma w to wywalone, bo się nie przykłada. W momencie, w którym wybiera samą jakość, można się spodziewać, że jego materiały będą wychodzić stosunkowo rzadko, ale będzie się je przyjemnie oglądało i będzie to tego czekania warte. Przykładem takiego twórcy jest chociażby Uwver, który raz robi materiały regularnie, a raz nie, lecz za każdym razem relatywnie fajnie się to ogląda. Drugim takim twórcą jest przykładowo Desther, dzięki któremu hype na Record of Ragnarok się mnie trzyma aż miło. I dobrze, bo inaczej Katarzis dawno zdechłoby z głodu. W przypadku, gdy twórca wybiera regularność, wiemy, że jego materiały wychodzą zawsze o określonej porze tygodnia, lecz są one krótkie albo lekko mówiąc nijakie. Tutaj nie mam jakiegoś specjalnego odniesienia do konkretnego twórcy, no chyba że ten Trap AgnarIII. Są również twórcy, którzy wybierają obie te rzeczy i starają się, aby ich content wychodził w miarę regularnie oraz był jak najlepszej jakości. Takich twórców jest co prawda niewielu, choć nasz polski Anitube może się pochwalić takim Kacperem Darciem, Animicznym oraz AnimeCanisem. Każdy z wyżej wymienionych twórców ma swój dość specyficzny i charakterystyczny styl montażu oraz tematyki kanału. Canis robi co prawda raczej powtarzalny content topek i tier list, a także recenzji, choć nie można mu odmówić specyficznego poczucia humoru oraz sposobu, w jaki przedstawia swoje opinie. Uwver z kolei stawia na dość dynamiczny montaż wizualny ze swoim głosem oraz znaczy się ultramęsko-gigaczadowym awatarem. Uwver, mam nadzieję, że zrozumiałeś żart i nie pożresz mnie za to żywcem. Desther i Darcio stawiają głównie na treść mówioną, choć nie można im odmówić, że również siedzą dość sporo nad montażem swoich treści, z czego u Desthera przewija się pierdyliard memów, którym towarzyszą suchary i żartobliwe szydercze komentarze do sytuacji. Co do Darcia, to oglądałem kilka jego materiałów, więc nie chcę się za dużo o nim wypowiadać, bo nie mam aż tak dużego odniesienia. Aczkolwiek muszę zacząć go oglądać, bo skoro wziął się za Berserka, to może będę mógł nareszcie przyznać Foxestowi rację, że niektóre postacie z Crossverse faktycznie mają gorzej od Gutsa. No i Animiczny. Ten to akurat ma styl mieszany, albowiem czasem pokazuje twarz, ale tylko w niektórych urywkach swoich materiałów wszelakiej maści. No i jest jeszcze ten trep, który YouTube'a traktuje jako swoją witrynę do reklamowania swojej podróbki Record of Ragnarok. Nie licząc mnie i Desthera, każdy z wyżej wymienionych twórców przebiło się przez, nazwijmy to, magiczny próg 1000 subów, co świadczy poniekąd o wysiłku i kreatywności, jaką twórcy się wykazali, by utrzymać się na, nazwijmy to, anitube'owym rynku w tym kraju.
Jak już wspomniałem, początki kanału to test wytrwałości i kreatywności. Kreatywności, albowiem gdy nie ma się określonego nurtu kanału, należy cały czas myśleć nad tematyką kolejnych treści, zaś jeśli ten nurt jest jakoś określony, to należy myśleć nad tym, jak przedstawiać ten nurt w sposób interesujący. Jedni puszczają memy w trakcie materiału, a inni simpują do jednej z dziewcząt i szczekają na scenie w gorących źródłach. Oczywiście wszystko potem zwalam na kawę i niedobór snu i nikt mi nie udowodni, że to tylko gówniana wymówka, mająca usprawiedliwiać fakt, że najzwyczajniej w świecie mam coś nie tak z deklem. Oczywiście twórcy, których wymieniłem, to raczej ta lepsza strona polskiego AniTube'a, a to i tak nie wszyscy z nich, ale są to ci, których kojarzę i oglądam, a także najwięcej o nich słyszałem. Można by rzec, że polski Anitube obecnie żyje czymś w rodzaju drugiej generacji twórców. Wielu członków czegoś, co niektórzy nazwaliby starą gwardią, poodchodzili z różnych powodów, choć części z tych powodów nie znam, bo albo ich nie ujawniono, albo kij wie co. Do takich twórców należą chociażby Buki i Vodym, którzy jako jedyni w historii polskiego AniTube'a osiągnęli magiczną szóstą cyferkę, czyli próg 100 tysięcy subów. Buki nie tworzy na YouTube'a od kij wie jak długo, zaś Vodym nie wrzucił nic od 2 lat. Jest też oczywiście Eliasz, który całkiem długo jechał na materiałach z Naruto, czy Xouka, która przejęła od niego Animedię, ale również od dłuższego czasu nic nie wrzuca. Znaczy się nie, żebym ją obserwował, ale kojarzę ją z filmów o Matorna, więc sprawdzałem czysto researchowo. Z niedawnych odejść można by powiedzieć coś również o Bułce, chociaż z nim mam mieszane odczucia. Słowem wyjaśnienia lubię jego żartobliwą szyderę z anime i mang, ale jednak materiał z Genshina mocno mnie do niego zniesmaczył.
Nie zrozumcie mnie źle, ja rozumiem, że można jakiejś gry nie lubić, ale słuchanie całego kwadransu rantu na Genshina, gdzie osoba robiąca opinię nie wyszła z pierwszego regionu, do czego come on przyznał się Uwvera w postaw na milion, a wypowiadał się odnośnie trzech pierwszych lokacji, nie mówiąc nic o czwartej, pieprząc przy tym takie farmazony odnośnie gameplayu i fabuły, a wszystko to za najlepszą linią obrony kogoś, kto chce po czymś jechać bez konsekwencji, czyli fandom tak toksyczny, że nie można złego słowa o tym powiedzieć. No ludzie się powypowiadali w komentarzach, ale dla mnie była spalony już do samego końca.
Co do starej gwardii nie można również zapomnieć o Axerfishu, czyli takim twoim starym polskiego AniTube'a, który niby wraca z mlekiem, ale wpierdala za dużo płatków i musi po nie iść znowu. Generalnie bawi mnie fakt, że Axer tak próbował wrócić do regularnej nagrywki i po dłuższych przerwach ciągle mówił, że no już teraz filmy będą regularnie, a finalnie przestał to mówić i zaczął wrzucać filmy częściej niż wtedy, gdy obiecywał, że to będzie robił. No offensive jak coś. Taki zabawny smaczek tylko wyłapałem. Nie da się ukryć, że obecnie medium rozrywkowe, jakim jest anime, przeżywa ogromny wzrost popularności w tym kraju, a wszystko zapoczątkowała pandemia, przez którą ludzie musieli siedzieć w domach. To sprawiło, że w polskich kinach zaczęto puszczać filmy anime i na znacznej większości z nich byłem. Wiecie, Belle, Suzume, One Piece Red, Jujutsu Kaisen Zero, Chłopiec i Czapla, przedpremierowe odcinki Demon Slayera, Sao Progressive, Spy Family Code White czy Maraton od studia Ghibli. No i Gundam jeszcze w tym miesiącu. Fanów anime się nam w tym momencie całkiem sporo namnożyło w tym kraju, a samo postrzeganie fana anime, który niespecjalnie pokazuje całą sobą, że ewidentnie ogląda to medium, również przestało być z marszu negatywne.
Nadal oczywiście znajdują się boomerzy lub osoby uprzedzone, a i niektórzy fani anime są srogo odklejeni od rzeczywistości, co jest tępione nie tylko przez tych uprzedzonych, ale i przez resztę fanów. Rozwój tego medium znacznie poszerza możliwości związane z zasięgami poszczególnych twórców, co sprawia, że i wysyp kanałów o tematyce anime w Polsce znacznie się zwiększył. Szczerze powiedziawszy, jak dla mnie to niesamowite, jak kiedyś ciężko było znaleźć kogokolwiek, kto by się z anime tuberów wypowiadał o jakimś konkretnym tytule, a dzisiaj jakieś pomniejsze no-name'y robią z tego chociażby krótkie opinie. Oczywiście rozwój fandomu anime w Polsce niesie ze sobą poważne problemy, jaką jest rozwój tej mrocznej strony społeczności twórców. Złodzieje kontentu, osoby, które nie potrafią napisać niczego na własną rękę, tylko biorą artykuły tudzież z fandompedii, opisy z Shindena, czy też nękają innego twórcę, bo nie wiedzieć, czemu twórca rościł sobie prawo do takiego formatu miniaturek. Nie pytajcie, sam chciałbym zrozumieć, dlaczego Replay jest tak pierdolnięta. Żeby nie porównywać Replay, która na dobrą sprawę nie była aż tak hardkorowa jak ci trzej panowie, tak oto przedstawiam wam trzech faraonów polskiego plagiatu. Depzzy, który zżyna opisy z Shindena i Mala do shortsów, jeszcze bardziej bezczelny mentor naszego anime chłopczyka, czyli JanushTexas, z którym animiczny amator Uwver toczyli wojnę, którą udało się im wygrać, a także NiuGhost, największa lebiega z całej trójki, a także odradzający się niczym Feniks z popiołów anime tube'owy złodziej artykułów Stanuki i opisów na Malu i Shindenie, do shortsów, co było marną podróbką Janusza, który sam w sobie był plagiatową podróbką Kito Senpaia. Plagiatową podróbką, bo Kito Senpai przynajmniej nie kradnie opisów jak wy. Z Depzzy należy brać poprawkę na fakt, że nawet Animiczny mówił, że nie kopał na tyle głęboko, by udowodnić mu kradzież opisu do każdego anime na jego shortsach, lecz nie ulega wątpliwości, że chłopaczek również ma coś na sumieniu. Co do Texasa, to polecam sobie obejrzeć materiały od Animicznego i Uwvera, albowiem nie będę kopiować ich ciężkiej pracy i streszczać tego, nad czym się chłopaki napracowały. W każdym razie panowie wygraliście i chwała wam za to. Teraz już tylko rant na duszka, potem usuwamy Agnara z internetu i świat jest nagle lepszym miejscem. Znaczy się, jeszcze usunąć Bydgoszcz, ale do tego musicie zebrać kamienie nieskończoności. NiuGhost akurat w całej tej trójce jest najbardziej żałosny, bo o ile nie można mu odmówić oryginalności w jego simpowaniu do serii, jaką jest SAO, tak facet został przyłapany na plagiacie, po czym usunął się w cień i gdy próbował wrócić, ludzie przyjęli go tak, jak sobie na to zasłużył, a i on próbował udawać, że nie ma w tym problemu i finalnie zaczął kopiować kogoś, kto sam w sobie kopiuje, a finalnie posunąć się do zmiany nazwy kanału, tylko po to, żeby podpierdolić komuś baner. Duszek, ty wiesz, że baner to tylko ozdoba na tle kanału i można ją zrobić w pierwszym lepszym darmowym programie w necie, żeby wyglądał na tyle dobrze, żeby nikt nie widział, że ulepiłeś go z gówna, prawda? A, szkoda strzępić ryja na takie przypadki.
W każdym razie im szersze grono odbiorców, tym większe ryzyko, że pojawią się osoby pokroju Texasa czy Duszka, którzy wykorzystują algorytm, by wkupić się w łaski kidosków, aby finalnie zacząć odblokowywać sobie drogę do łatwego zarobku, jakim jest zarabianie na wyświetleniach w YouTubie. Texas wbił ponad 71, już prawie 72 tysiące subów na kradzionym kontencie i był, czy też raczej dalej jest blisko osiągnięcia legendarnego wyniku 100 tysięcy, co jest dla wielu twórców demotywujące. Niestety wielu twórców, stawiając na oryginalność i wypruwając sobie flaki nad materiałami, nie umieją w algorytm tej platformy, co za tym idzie, mimo dobrej jakości nie wzbudzają zainteresowania wśród nowej widowni, gdy kanały istniejące krócej lub w gorszej jakości pną się szybciej i wyżej od nich. To smutna rzeczywistość, która czasem pcha ludzi albo do zamknięcia kanału, albo do nielegalnych środków, lecz nawet jeśli mają oni swój motyw, to w żaden sposób takiego zachowania nie pochwalam. Co się tyczy samego Duszka, to jest on raczej spalony ponownie i pozostaje czekać, aż powróci, bo wydaje mi się, że w końcu ponownie to nastąpi. Obecnie nie wrzucił nic od kwietnia, czyli już ponad 2 miesiące od Prima Aprilis. Co się tyczy Texasa, to jego kradzione materiały od Anikapa zostały usunięte, ale shortsy dalej tam są i obecnie czekamy na kolejny ruch naszego niebieskowłosego anime chłopczyka. Depzzemu obecnie nie oberwało się wcale. Zaraz, zaraz. Niebieskowłosy anime chłopczyk i jego przydupa z fioletowymi włosami. Ja pierdolę. Czy mnie i Nishino ktokolwiek uwierzy, że my te awatary mamy już od dobrych 3 lat, czy będą nas nazywać starszymi braćmi lub ojcami tej dwójki? No kurwa. Oby Animiczny nie posądzał nas o pokrewieństwo z nimi. Uwver, schowaj tę kartkę i długopis. Ja ich nie znam. Amator, nie wychodź z piwnicy, bo zamknę cię w swojej. Także podsumujmy jakoś mój wywód. Czy polski AnimeTube to dno i wodorosty? Jedni powiedzą, że tak i będą myśleli, że mają rację. Inni powiedzą, że nie i będą myśleli, że mają rację. A tak po prawdzie każdy postrzega to porąbane uniwersum, jak mu się podoba. Nie da się ukryć, że w tej społeczności są twórcy, którzy starają się tworzyć coś ciekawego i wartego uwagi, co może pokazać niektórym moherom, że anime to nie tylko przemoc i cycki na wierzchu, ale także jakieś głębsze dramaty życiowe i morały warte zapamiętania. Są też pojeby, które pokazują, że ci pierwsi jednak się mylą, a także plagiatorzy i szuje, które nie potrafią wyskrobać nic na własną rękę. Polski Anitube trzyma się na razie jak się trzyma, a twórcy dalej robią swoje i dają z siebie wszystko, by zrobić swoje i dalej robić to dobrze. Kolorowo nie jest, publika ograniczona, ale my się nie poddajemy. Znaczy, oni się nie poddają. Albowiem na razie jestem za nimi mocno w tyle. I być może kiedyś moje stukanie w klawiaturę i klikanie myszką w te i z powrotem przyniesie swoje efekty. Na razie posiedzę sobie tutaj. Na szarym końcu. Kurwa, wypierdalać mi z tym porównaniem! A wy co sądzicie o tym materiale? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Facebooka, Wattpada, TikToka, X oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania mangi Oshi no Ko. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.